Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Wracamy do sprawy, którą myśmy nagłośnili, o tym, że pan Łukasz Bugajski, były konsultant Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, który wystąpił u nas parę razy, przedstawiając szokujące informacje, ale także, szanowni państwo, on, żebyście wiedzieli, on ma kilkaset nagrań swoich oficerów prowadzących z Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, które złożył w prokuraturze. To przy tym musimy powiedzieć, jest równie metodyczny jak pan Mraz w swoich, swoich tych. I tam padł blady strach. Co ciekawe, delegatura wrocławska, która, jakby to powiedzieć, wydała go na światło, tam nie ma żadnych działań. To zwracamy uwagę panu Syrysce, że jednak powinna być chyba wewnętrzna jakaś kontrola związana z tym audytem, który się pokazał, no bo tych rzeczy, które on opisuje, a które złożył do prokuratury, nie ma. Ale tu szokującą sprawą jest, posłuchu, posłuchajcie, to jest historia. Eee, Pan Łukasz Bugajski w, pod koniec stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku wysłał szereg zapytań do pana na X-ie publicznie o fakt, przypomnę, czy miał pan kontakt z obywatelką Białorusi, która w oparciu o polskie korzenie w ekspresowym tempie otrzymała polskie obywatelstwo? Polskie korzenie są w cudzysłowie. Czy prawdą jest, że zatrudnił ją pan jako pomoc domową za symboliczne wynagrodzenie? Czy wiedział pan, że zakupiła ona mieszkanie w Wilanowie za gotówkę? Czy prawdą jest, że zlekceważył pan informacje z Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego dotyczące tej pani, wskazujące na fakt utrzymywania przez nią kontaktów z osobami powiązanymi z rosyjskimi i białoruskimi służbami specjalnymi? Czy prawdą jest, że w czasie współpracy z panem kilkukrotnie przekraczała ona granicę polsko-białoruską, o czym był pan informowany? Czy wiedział pan o wynikach ustaleń poczynionych przez A B W, że o wynikach ustaleń poczynionych przez A B W był informowany również prezydent Andrzej Duda? Czy prawdą jest, że był pan informowany przez A B W, że ta pani realizowała na terenie R P czynności, podczas których skutecznie zapobiegała prowadzeniu obserwacji? Czyli krótko mówiąc, jest przesz- była przeszkolonym szpiegiem, bo tam nie tylko w czasie naszej rozmowy pan Łukasz nie tylko powiedział o blokowaniu, o urywaniu się z obserwacji. No, szanowni państwo, no to co na przykład Tomek ćwiczy na obserwacji, no to jest tak, że tak, tego się zwykle tak nie robi. Jeżeli gdzieś jesteś, to nie pokazujesz, że widzisz obserwację.
Nie wolno.
że, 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 że ją za przeproszeniem rozkminiłeś. I no tutaj mamy na przykład, kiedy my to robimy, to mamy inną sytuację, bo jesteśmy, jakby to powiedzieć, ofiarami agresji ze strony.
Prześladowani jesteśmy, tak.
Jesteśmy prześladowani i niestety to w przypadku Tomka pod...
Ale Janek, od dwa tysiące szesnastego roku to już, to już prokuratura.
To już jest, szanowni państwo, to, to jest dziewięć, dziewięć lat niedługo.
To ile można? No co nie patrzę, no. Ciągle
Dziewięć lat na celowniku. No, to jest naprawdę, szanowni państwo, bo to jest wpis, wpis prokuratury wynika.
zestawienie pieniędzy, ile, ile na to wydano. Już nie mówię drogo.
I teraz tak, poczekaj, dalsze pytania. Czy prawdą jest, że wobec tej pani zastosowano system Pegasus? No tak. I teraz, szanowni państwo, ja przypomnę, to jest pokłosie też naszego materiału, który się o, w, o, czy miał gigantyczny odzew, szanowni państwo. Obejrzało go ponad sto pięćdziesiąt tysięcy osób.
Przełomowy świetny materiał.
Morawiecki mieszkał z rosyjską agentką, agentką były pracownik A B W, ujawnia szokującą aferę szpiegowską. No i teraz, Tomku, mija, szanowni państwo, dwa dni i znowu nie mamy żadnych działań. Wyobrażacie sobie, co by się stało, gdyby nagle ujawniono, że, nie wiem, Donald Tusk albo ktoś, to, to, to gdyby ujawniono coś takiego, no to przecież e, po prostu PiS e, robiłby konferencje prasowe, Telewizja Republika e, pisałaby headliny, czy premier polskiego rządu sypia ze szpiegiem, sugerując romans, e, tak jak próbowali w zupełnie błahej sprawie wdrukować tą asystentkę.
Ja no,
E,
Właśnie o tym mówię. Zmienili, zmienili do głowy, dokleili inny tułów. Yy, zmienili funkcję tej, tej dziewczyny, która naprawdę była Bogu ducha winna. Nie było w jej sprawie yy, żadnych możliwości, nie było podejrzeń. Służby sprawdzały, tam, tam nie było, bo służby sprawdzają jednak tych ludzi z otoczenia e, premiera. Nie było nic. I jak już nie mogli do tej dziewczyny się przyczepić, to taki ulubieniec mój pan Dobski yy, puścił jej yy, zdjęcia, czyli nie jej zdjęcia, głowa i tułów taki, który ma sugerować, że ta osoba jest jakaś no, rozwiązłą osobą. To coś, coś niebywałego. Ale Janku, czego ty się spodziewasz, skoro w dalszym ciągu pytamy, czy ktoś do końca rozwikłał sprawę tej kochanki Szmyta, która no, długo z nim mieszkała yy, i sędzią, który miał dostęp do najważniejszych tajemnic państwa, do danych osobowych naszych służb specjalnych, ludzi dopuszczonych do informacji niejawnych. I tam była pani, która później zniknęła.
Tak. A ja mam pytanie. A czy ktoś dalej coś robi z żoną jednego ważnego dziennikarza, powiedzmy dziennikarza, która dostała dostęp do naszych archiwów, materiałów przemysłu zbrojeniowego i polikwidowała na Facebooku wszystkie swoje te niepolskie kontakty, bo to jest osoba, no tak jak tutaj pisze pan Łukasz Bugajski, też z korzeniami ze wschodu. Czy ktoś sprawdził, dlaczego ta pani kilkukrotnie miała być zainstalowana w agencji wywiadu i nie była? Czy ktoś sprawdził e, działania tej pani i tego człowieka? Ja już no nie będę mówił, kto to jest. To jest już biega wszędzie lat. Czy ktoś sprawdził e, część e, funkcjonowania e, na wybrzeżu e, tej pani? No ja bym zapytał się jeszcze pana Nawrockiego, czy się znają. Różne są tematy, tutaj bardzo ciekawe rzeczy są, ale nie, czy, czy ktoś to robi? Czy dalej pozwalacie temu e, <laughs> człowiekowi działać? Jak była sprawa z Gonzalezem, to żeście próbowali panią Dobrosz-Oracz ubrać w Gonzaleza. Nie dało rady, bo on był w tym środowisku i, i, i tylko tyle. Morawiecki panią Dobrosz-Oracz, panią Justynę Dobrosz-Oracz usiłował obrażać. A sam co? A co miał u siebie? Co robił? Rozumiecie teraz? Jak napadł? Sam wiedział. No, Morawiecki jest przeszkolony. Naprawdę Morawiecki jest przeszkolony. Jest taki świetny portal, świetny człowiek, który już w ogóle się często nie bawi w jakieś konwenansje zabawy i napisał nawet, z kim Morawiecki miał kontakt z B N D. <laughs> Z kim i Kornel, z kim i Mateusz Morawiecki mieli kontakt. I jak to wyglądało? Zostawmy już to. I trzy, ja mam tylko jedno pytanie. Czy e, to już nie chodzi o tą reakcję teraz, która nie nastąpiła, chociaż to też jest skandal, panie ministrze gadający do lampki, panie ministrze Simak, skandal po prostu. E, ale czy była jakaś, czy była jakaś reakcja wtedy i kto nie reagował? Czy ci ludzie, którzy nie reagowali tyle czasu, mieli te informacje? Przecież do jasnej cholery, panowie, ja wiem, być źli, panowie z A B W, jeżeli macie taką sprawę i ktoś wam tego nie robi, myślicie, aha, dobra, to niech sobie siedzi w szpieku premiera, wszystko jedno, niech sobie dalej tak robi. Wiecie co, jakbyście byli oficerami, którzy mają jaja, to byście powiedzieli, rzucam, rzucam wam w tej chwili kwitami. Nie będę tego robił.
Bo to jest zagrożenie dla bezpieczeństwa państwa. Wiecie, tak zrobili oficerowie przy słynnej operacji Wołga, którą, która została zdławiona. I do tej pory nie patrzy się, dlaczego Kamiński, który powinien przecież być bardzo zainteresowany tym, że za czasu jeszcze poprzedniej władzy, czyli koalicji P O P L poprzedniej, no, nie udała się operacja i podpuszczono nasze służby do wspólnej operacji z F S B. I rzeczy, no, daliśmy ciała. Zrobił się problem. I ci oficerowie pytają, dlaczego nikt tego nie wyjaśnia. Wydaje im się, że nowy koordynator, czyli Kamiński, Wąsik, wezmą tę sprawę. Okazuje się, że nie, że mają niepełną przydatność do służby oficerowie A B W i oficerowie A W i robi się z tego problem. Piszą do pana Opioły, szefa Sejmowej Komisji do Spraw Służb Specjalnych. Później mówi się, że za to pan Opioła przestaje pełnić funkcję. Za błahą rzecz, za to, że zrobił sobie zdjęcie w helikopterze przy kampanii wyborczej. Przy, przy helikopterze pracującym, pracującym w Apaczu, nie, nie Apaczu, tylko tym Black Hawku. I wiecie Państwu, i, i zobaczcie, co zrobił Wąsik, prawda, jak wykorzystywał helikopter i nie było sprawy, prawda? A tutaj facet sobie zrobił zdjęcie i wyleciał. I, i pomyślcie. I skutkiem tego była likwidacja delegatur działających na wschód. Czy ktoś pyta o to Kamińskiego i Wąsika? Dlaczego pomimo operacji Wołga Janek pokazał coś, o co Kamiński wył? Janek pokazał sygnaturę sprawy, która była prowadzona przez prokuraturę w Białymstoku, przez panią prokurator Pieniążek, która pochodzi z C B A i tamto, na, tamto nadzorowała. I okazuje się, że sprawa nie, nie, nie była dalej procedowana. Przecież to jest ewidentnie, dla kogo to, dla kogo to yy, <laughs> że tak powiem, było dobre, a dla kogo było złe. Są sygnatury, jest nasza książka. Teraz to, co zrobił pan Łukasz Bugajski, świetna robota, ale no, są ludzie, którzy dalej z tym nic nie robią. To samo, co ja mówię u mnie. No dlaczego prokuratorzy, którzy widzą, że jest coś, to łamie prawo, werbuje obrońców, dalej to wszystko ciągną. I tak samo tutaj. To chodzi, rozumiecie Państwo, jest klika ludzi, że boją się, że ktoś zada pytania. Dobra, dobra, sekundę. Była taka sprawa, ale waszym obowiązkiem ustawowym jest reagowanie. I jak długo żeście nie reagowali, to jest to, gdzie nie wytrzymał pan prokurator Pustelnik i musiał mnie wypuścić. Bo Janek przyszedł i po prostu zapytał, ale tak, ale dlaczego Macie notatkę o tym, co się dzieje z gangiem przebierańców, mają, mają tą wiedzę szefowie i nie robią z nią nic przez tyle miesięcy. I nie wytrzymał i, i mówi w końcu, aj pan i te pane wiewiórki, czy te pane, pana, pana, pana wiedza. No bo był zły chłop, ale już nie mógł dalej tego firmować i mnie wypuścił. Bo powiedział, zrozumiał sobie, usiadł, mówi, nie, nie, to ja już się w to bawił nie będę. Bo mu C B A obiecywało miesiącami, że ja jestem groźny, jestem szpiegiem, czy nie wiem, kim tam jeszcze jestem, ale oni te wszystkie, do, to mięso i te dokumenty dostarczą później. No bo później, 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 aż minęło jedenaście miesięcy. I było dalej później, później, później. A liczyli tylko na to, że nie wiem, że ja yy, sam chcąc wyjść na wolność, sam się obciążę i będę obciążał jeszcze innych, prawda? Tak. Bo już te, te bzdury wyjaśnienia przestępców, którzy siedzieli w więzieniu, mimo tego, że ich wypuścili i mieli na, na koncie ponad miliard teraz ukradzionych pieniędzy państwu, nie ma problemu. Ich wypuścili, ja siedziałem za to, że pomówili mi na, na osiemset. Tak. Także rozumiecie, <laughs> to taka różnica. I wiecie, i, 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 i podczas konfrontacji się rozjechali, to tak na ścianie ich rozmazałem tymi bzdurami. No. I wiecie państwo, teraz pan Łukasz Bugajski pokazuje to samo. Kto do jasnej, wiecie państwo, czego z tym nic tak długo nie robił. To nie jest tak, my mówiliśmy i co dalej zrobiłeś? Rozumiesz? Co policjant powie, ja wiem, że mój szef kradnie. I co? Dalej pozwalasz kraść? Nie. Albo powiesz, dobra, nie będę z tobą więcej służył, albo powodujesz, że go zamykają. To nie jest tak, że ty mówisz, no dobra, no kradnie, ja mówiłem, no, no trudno, niech se kradnie, no widzę właśnie, że znowu wyniósł ze sklepu pełne torby. No, no to jak to jest? Ktoś za to musi odpowiedzieć. I stąd ta awantura. A pan, panie ministrze Siemoniak, ma ich zagarnął, przytulił. Wziął pan na szefa, na szefa C B A panią, która powinna odpowiadać karnie za używanie Pegasusa. To ona w nagrodę w ramach resocjalizacji dostała <laughs> stanowisko szefowej niezwykle ważnej, ważnej jeszcze służby, która już nie jest w likwidacji, bo o tym się nie mówi. No. To są jakieś żarty. I macie tutaj szpiega w otoczeniu, bliskim otoczeniu premiera. Na całym świecie to by tam łby leciały. A pan co? Pan, pan, panie kolegi, że przerwa pana niezwykle ważne wystąpienie, bo rosyjski samolot latał po Polsce. Bo pan go złapał, pan go, pan sterował tymi samolotami, które go przechwyciły i, i, i pana informacja jest najważniejsza, a, a nas interesuje, co mówi Kuczmierowski który idzie na policję. Na pewno nas interesuje, bo pan powie to samo. Pan powie to samo. Nie powie pan tema- o tematach na przykład tych. Pani Monika panu też nie zada tych pytań. Co z asystentką Morawieckiego? No i, i, i w takim zostajemy momencie. I za to, co my teraz mówimy, będę miał kolejną obserwację do obserwacji, żeby jeszcze sprawdziła, czy ta obserwacja, która obserwuje, dobrze obserwuje. Bo i tak było z Jankiem też. Bo jak Jankowi zdarzyło się kiedyś wynieść koszyk taki z, ze sklepu i zaniósł w tym koszyku rzeczy, bo, bo był zakręcony i gadał do domu i mówi, o kurczę, koszyk zabrałem i wrócił, odniósł do sklepu, gdzie go znają od dwudziestu lat koszyk.
Powiedzmy, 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 że to była przypad-, powiedzmy, że to było przypadkowe.
<laughs> No to Janek zawsze musi wszystko zepsuć. I zobaczcie Państwo, i, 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 i po tym zareagowano i operacja miała, czy, czy obserwacja miała problem. Dlaczego nie powiedzieli o tym koszyku? Czyli nie patrzą, czyli nie oglądają. Nikt nie, nie, wziął, nie wziął pod uwagę tego, że to jest bzdura, <laughs> że siedzą na Janku Pińskim, tak jak na mnie, dziewięć lat. Ja nie wiem, już wtedy to było może, może raptem ze sześć, czy może siedem, prawda? Nie, to, to drobnostki.
Nie, ja też jestem od dwa, ja jestem też od dwa tysiące dwa, tak.
No, no, no Janek, od, od tego, kiedy ja tak samo, to jest po prostu...
Znaczy nie, ja pierwszy raz, szanowni Państwo, to był kwiecień dwa tysiące szesnastego roku.
U ciebie nie można po prostu stwierdzić Pegasusa, bo, którego miałeś, ponieważ ty miałeś urządzenia, które, których nie bada Citizen Lab. O, taka jest różnica.
Tak, natomiast, szanowni Państwo, ja miałem historię e, polegającą, to jest kwiecień dwa tysiące szesnastego rok, to zresztą była taka historia, po której odpowiedziałem ogniem. E, to była kwiecień dwa tysiące szesnastego roku, e, kiedy do mnie, zadzwonił do mnie, ja to już opowiadałem na kanale, zadzwonił do mnie, że opisałem to w książce o Kamińskim. Polecamy, szanowni Państwo, już niedługo, to już naprawdę, nie chcemy podawać konkretnych dat, bo ten, w każdym razie polecamy, szanowni Państwo.
Już jest wycie, Janku, taką nową książkę.
Tak, będzie tam, będzie o to, będzie książka. Naprawdę to już jest, na pewno, szanowni Państwo, przed pierwszym głosowaniem będziecie mogli ją przeczytać i to, i to wyraźnie przed, e, czyli przed osiemnastego maja, natomiast już dokładne daty to zostawmy. E, I w każdym razie do mnie zadzwonił w kwietniu dwa tysiące szesnastego roku kolega dziennikarz, którego nie widziałem pięć, od pięciu lat, kiedy robiliśmy wspólnie pewien projekt, chociaż mieliśmy czasami kontakt telefoniczny, ale powiedział, że musi się ze mną pilnie zobaczyć, bo ma jakąś tam super ofertę biznesową. Ja mówię, słuchaj stary, ja robię dzieciom obiad, no nie mam, nie mam możliwości, żebym się ruszył i zostawił dwójkę dzieci wtedy w wieku, szanowni Państwo, siedem lat i, i dziesięć. Więc mówię, no nie ma mowy. Natomiast mówię, jak chcesz bardzo, to mówię, to możesz do mnie przyjechać, to zejdę na dół do ciebie. No więc podjechał do mnie, przyjechał do mnie, zszedłem na niego na dół, a ten mówi, słuchaj, jest super oferta, milion złotych dla ciebie i dla Romana Giertycha, po to, żebyście załatwili zgodę na dobudowanie tam piętra, bo on ma świetne układy u Hanki Gronkiewicz-Waltz.
I żebym załatwił tam dobudowanie do jakiegoś tam budynku piętra. No tak go słucham. No i mówię, dobrze, ale to napisz mi, zróbmy jemu, słuchaj, Ma- Maćku, bo on się Maciek nazywał, Maćku, to wyślij do mnie maila, gdzie napiszesz, kto chce zapłacić Romanowi Giertychowi, za co dokładnie, jak to ma wyglądać, to całe to zlecenie, et cetera. Ale on do mnie tak, ale jak to wysłać maila? No, no przecież stary, nie, nie proponujesz mi niczego nielegalnego. No i potem on se poszedł, oczywiście żadnego maila nigdy nie dostałem. Po czym, szanowni państwo, zadzwoniłem do, najpierw do Romana Giertycha pod hasłem, wiesz, słuchaj, zanotuj sobie, tak, facet się nazywa tak, tak i tak, bo było, mówię, C B A u mnie <laughs> do, w twojej sprawie ma dla ciebie milion złotych. I,
I wyjaśnię Państwu, że to nie jest Maciej Wąsik, mimo że Maciej nie.
nie, nie.
Mimo że Maciej Wąsik osobiście prowadził agenturę przeciwko nam.
Aczko, ale ja aczkolwiek uważam, że, aczkolwiek uważam, że stopień złożoności tej operacji i jej finezja <laughs> wskazuje jak najbardziej.
Osobiście. Nie, to Pulpet był tam z tyłu, Janek, to, to Pulpet z tą swoją mądrością, tak.
A potem, i potem zadzwoniłem, po czym zadzwoniłem do Tomka, który wtedy.
To jego była, Janek, to, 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 to po prostu, to, to on taki mądry jest.
Po czym poza, potem jak skończyłem rozmawiać z Romanem, zadzwoniłem do Tomka i powiedziałem, że powiedz tym swoim debilom, żeby przestali, mówię, to robić takie rzeczy, marnować pieniądze, no bo to nawet gdyby się człowiek chciał złapać na coś takiego, no to, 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 to przecież musiałby być debilem. Po czym, szanowni państwo, odwiedziłem Zbigniewa Stonogę, który stał się przez moment krynicą mądrości <laughs> wszelkiej.
Wszystkich materiałów miał, uuu.
Tak, przez chwilę. I, a sam, a sam, tak, bo chodziło o to, chodziło o to, że, bo jeszcze się
Maciej wie. Pięćsetkę wziął, pięćsetkę dostał od kogoś, żeby zdezawuować to, co ja mówię. To już nie ode mnie.
Tak, ale to, ale to już, ale to już nie, nie Tomek, bo teraz tak. będę musiał tłumaczyć, co to jest pięćset tego, do czego go tego. W każdym razie wtedy akurat Zbigniew Stonoga zaczął bardzo mocno nawalać w, w PiS, jakby to powiedzieć, i coś miałem z tym wspólnego. Natomiast e, ja myślałem, że to jest taki, jakby powiedzieć, konf- incydent graniczny, to znaczy, że oni ostrzelali nas, my ostrzelaliśmy ich i teraz się po prostu wszyscy grzecznie odpieprzą.
Radziecki traktor odpowiedział ogniem, tak? Tak.
Tak, że wszyscy się, wszyscy się, wszyscy się odczepią.
Tak,
Chwilę później mieliśmy incydent. Jeden z moich bardzo dobrych kolegów, z którym współpracuję od wielu lat, został wezwany, wtedy pracował w T V P, został wezwany przez dyrektora prawą rękę takiego młodego Gajewskiego, prawą rękę Jacka Kurskiego, który mówi mu, że jest problem polegający na tym, że pan, i tutaj pada właśnie nazwisko mojego kolegi, że pan rozmawia z Janem Pińskim przez telefon o chorobie alkoholowej Mariusza Kamińskiego. I to też, i tak się, i tak się, szanowni państwo, dowiedziałem, <laughs> że jestem, że jestem, ale wiecie państwo, to, to, że, to, że oni podsłuchiwali, to jest jedno, ale to, że jakiś łepek w telewizji dostawał informację o tym, o czym ja rozmawiam Z kolegą zresztą dziennikarzem, czyli tu wiecie Państwo, raz, że my nie popełnialiśmy żadnych przestępstw, żeby na nas siedzieć, dwa, że jeszcze tajemnica dziennikarska.
Jest jasne, no, że podsłuchuje Janek, tak? Tak.
Natomiast wiecie Państwo, już od tego momentu widzieliśmy w dwa tysiące szesnastym roku, ja wiedziałem, że, że, że na mnie siedzą. Co prawda muszę uczciwie przyznać, że jeszcze przy poprzedniej władzy Tomek sobie kiedyś żartował, mając, jakby to powiedzieć, wiedzę, o czym rozmawiałem pod hasłem, czy nie pomóc ci windykować człowieka. Ja też właśnie mówię, aha, czyli, te, czyli też siedzą, tak, czyli
Nie, Janek, mówiąc, mówiąc tak po ludzku, przyjaźnimy się i ja chciałem się po prostu tak...
dać do zrozumienia, że jest.
Janek, zostaw, daj ten spokój, tam popatrz.
Szanowni Państwo, w każdym razie, w każdym razie mamy gigantyczny skandal.
Bo Janek mógł się zezłościć i mógł pojechać, odzyskać dług, i nie chciałem, żeby to zrobił, bo się zdenerwował w końcu. Mówię, Janek, nie, nie, może być lepiej nie jechać. No. No bo ludzie są bezczelni, czasem, wiecie, robią takie rzeczy, że powiedzmy, powiedzą, a, a już gdzieś Janek jest spokojnym człowiekiem, ale w końcu by pojechał, powiedział, nie, to, to już tak nie, takiej zabawy nie będzie. Nie chodzi o kwoty, chodzi o, o bezczelność. Mówię, nie, Janek, tu może nie chciałem, no i tyle. No.
I w każdym razie, szanowni Państwo, i mamy naprawdę gigantyczny problem i to jest to, co mówi pan Łukasz Bugajski. No przepraszam, że gdyby jakikolwiek polityk Koalicji Obywatelskiej, nawet Szymona Hołowni albo Lewicy, został przydybany na mieszkaniu i zatrudnianiu pani, którą, Rosy, którą Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego uważałaby za rosyjskiego szpiega, to mielibyśmy jakieś gigantyczne po prostu jakąś erkę taką, która by się kręciła do tego. Telewizja Republika domagałaby się, nie wiem, wprowadzenia stanu wyjątkowego, dymisji rządu, jeżeli byłby to premier.
Jaskółka, żona dziennikarza telewizji Republika, chciała się dostać do agencji wywiadu. No ludzie, no nic, cisza. Tylko dlatego, bo my to mówimy i żeby nie było, że my triumfujemy, bo mieliśmy rację. My i tak mamy rację. <laughs> Nam jest wszystko jedno.
Znaczy nam nie jest wszystko jedno, ale dobrze.
Janek, mi jest wszystko jedno naprawdę. Ja po prostu idę powoli, step by step i będę wyciągał tak jak wampiry.
A ja, szanowni państwo,
Tak jak mówisz, tak będę jak wampiry na świat.
tak, szanowni państwo, bo to się wampiry wyciąga na światło dzienne i one się wtedy rozpadają.
Dokładnie.
Metatron. Koniecznie musicie, szanowni państwo, przeczytać Metatrona. Wysyłamy go od poniedziałku. Przepraszamy, no niestety nie jesteśmy, po prostu był, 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 ale to tak by powiedzieć z troski, to znaczy drukarnia po prostu opóźniła wysłanie, ponieważ pilnowała jakości okładek. A tu, szanowni państwo, zobaczcie, to naprawdę jest fantastyczna okładka, fantastyczna książka. Będziemy zresztą rozmawiać dziś i w kolejnych dniach o, to, o tej książce z panem pułkownikiem Piotrem Wrońskim, bo to jego opus magnum.
Teraz Hanzai Przestępstwo, naprawdę warto. I uwaga, szanowni państwo, historia bez cenzury w dobrych kioskach, w dobrych empikach, także na stronie capitalbook kropka com kropka p l, podobnie jak Polska Kolumna Putina. Polska Kolumna Putina to jest opowieść o majora, emerytowanego majora wywiadu, o tym, jak Rosja przy pomocy PiSu po prostu realizuje swoją politykę zagraniczną.
Szanowni Państwo, Panie Jarosławie Kaczyński, Pan siedemnaście trzydzieści. Takich ludzi nie ma, dla was to jest wielki problem, ale u nas tacy ludzie są, którzy nie boją się nawet teraz najważniejszych ludzi na świecie z tej nowej kancelarii amerykańskiej, bo możemy przeczytać w Onecie, co się wydarzyło. Amerykański wiceprezydent atakuje Europę. Wystąpienie chłystka z niewiarygodną butą i arogancją. Wiceprezydent Stanów Zjednoczonych D J Vance przypuścił w piątek w Monachium podczas konferencji bezpieczeństwa ostry atak na europejskie rządy. Skrytykował je za ignorowanie woli swoich obywateli, którzy, jak uważają, są cenzurowani i represjonowani za wyrażenie swoich poglądów, praktykowanie swojej wiary. Tu chodzi znowu o tematy te związane z, ze sferą prywatności ludzi też. Zamiast pouczać Europę, niech pan Vance upomni się, upomni swojego szefa, żeby jednak do zbrodniarzy nie wyzwaniał, nie zapraszał ich do Białego Domu, mówi Onetowi profesor Roman Kuźniar. Dumny jestem, panie profesorze, że mnie z panem poznali. No, poznał nas jeden nasz wspólny kolega, przyjaciel. Przypomnę panu to na Klonowej, ale to dumny jestem. Tak, u pana takich ludzi nie ma. U pana takich ludzi nie ma. Zresztą cieszę, że Donald Tusk też wyszedł i jednoczy Europę i to nie jest jakieś z mojej strony koniunkturalne czy yy, Lizo, wiecie co, no wychodzi się nie boi i mówi, bo nie możemy sobie na to pozwolić. W sytuacji, kiedy wychodzi yy, nasz, yy, nie, no nie, cofam, wychodzi Duda, cofam słowo nasz, wychodzi Duda i podlisuje się, mówiąc, że teraz jest czas na Fort Trump. Nie wiem, co będzie mówił już, miejmy nadzieję, niedługo, za trzy i pół roku.
Też przypomnę, szanowni państwo, że Fort Trump na przykład, jak, jak go zajmie te, na przykład Trump, to potem dojdzie do wniosku, że może odsprzedać go Rosjanom. Szanowni państwo, więc to jest naprawdę tego typu człowiek.
Mam nadzieję, że nie będzie Guantanamo.
Szanowni państwo, do zobaczenia, a Jarosław Kaczyński do więzienia. I gdyby Trumpa posadzono do więzienia, to dzisiaj nie siedziałby w Białym Domu.
I, i ja jestem jak najbardziej za naszym wielkim sojusznikiem amerykańskim, bardzo, ale tutaj no,
Szanowni państwo, dobra, do zobaczenia.